Wydatki P O. Na liście płac, głośne nazwisko wydatki Platformy Obywatelskiej. Pensje ekspertów, sondaże, ochrona V I P-ów. Ponad siedemset tysięcy złotych na sondaże, ok. dwieście czterdzieści tysięcy złotych składki na Europejską Partię Ludową Donalda Tuska, prawie dwadzieścia cztery tysiące złotych pensji dla partyjnego eksperta, blisko czternaście tysięcy złotych na przewóz i ochronę V I P-ów, czy dziesięć tysięcy złotych miesięcznie dla Mariusza Kozaka-Zagozdy, który jest między innymi twórcą soku z buraka. To tylko część wydatków Platformy Obywatelskiej, której przychody w dwa tysiące dwudziestym rok sięgnęły sześćdziesiąt pięć przecinek dwadzieścia pięć milionów złotych. W ubiegłym roku pisaliśmy o tym, jak po zmianie władz w ugrupowaniu, partia odcięła się od Fundacji Państwo Prawa, która stanowiła jej zaplecze eksperckie. Profesor Marek Chmaj, przewodniczący Rady Fundacji, zapewniał, że jego organizacja jest w trakcie szukania siedziby. Słyszeliśmy też o zwalnianiu tempa. Odkąd liderem P O przestał być Grzegorz Schetyna, fundacja została odcięta od regularnych przelewów z partii. Ostatnich dokonano w styczniu i lutym dwa tysiące dwudziestego rok. Łącznie na kwotę pięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt złotych. To niewiele, biorąc pod uwagę to, że, według doniesień medialnych, przez trzy lata organizacja miała otrzymać nawet trzy milionów złotych. Współpraca zakończyła się po tym, jak kilka lat temu, Wprost ujawnił informacje o dużych przelewach na konta fundacji. I o tym, że nie wiedzieli o nich nawet ważni politycy P O. Tak czy owak, wieloletnia współpraca partii z wybranymi firmami nie jest niczym nadzwyczajnym. W tekście uwzględniliśmy wydatki, które nie były przeznaczone na ubiegłoroczną kampanię wyborczą. Miliony na marketing do tych, którzy od dawna współpracują z P O, należy firma Multinewsroom Jana Domaniewskiego, wieloletniego zastępcy redaktora naczelnego Faktu. Zajmuje się szkoleniem medialnym polityków ugrupowania. Działamy podobnie jak zespół adwokacki, z tą różnicą, że naszym narzędziem są prawa rządzące mediami i opinią publiczną, pisze o swojej firmie Domaniewski. Ile kosztuje pomoc byłego wiceszefa tabloidu? Większość comiesięcznych przelewów opiewa na kwotę piętnaście tysięcy złotych. Są pokrywane z rachunku bieżącego, jak również konta, na które wpływają środki z subwencji. W sumie chodzi o kwotę rzędu dwieście szesnaście tysięcy sto pięćdziesiąt złotych. A to jeden ze skromniejszych wydatków P O. Dużo większe kwoty inkasują firmy zajmujące się komunikacją internetową.
Jedną z nich są Apostołowie Opinii. Firma słynie między innymi z obsługi prezydenckiej kampanii wyborczej Rafała Trzaskowskiego. Media społecznościowe u Dudy kompletnie leżały. Jego najlepsze przemówienie oglądało sto tysięcy ludzi, a Rafała jeden przecinek pięć milionów, pod koniec lipca dwa tysiące dwudziestego rok. W rozmowie z dziennikiem Gazetą Prawną chwalił się Michał Fedorowicz, jeden z analityków agencji. W ubiegłym roku partia zapłaciła Apostołom Opinii blisko pół miliona złotych. Należy jednak pamiętać, że to nie jest jedyna firma, która wykonuje podobne zlecenia na rzecz P O. Marketingiem internetowym zajmuje się choćby Content Organica, która w dwa tysiące dwudziestym rok wystawiła Platformie rachunek w wysokości dwieście czterdzieści jeden tysięcy złotych. Zdarzają się jednak większe wydatki. Tylko zeszłoroczna współpraca z domem mediowym A M Studio kosztowała Platformę jeden przecinek sześćdziesiąt pięć milionów złotych. Nie tak wysokim, jednak równie imponującym honorarium może się pochwalić MyMedia Agnieszki Męczkowskiej. Z historii rachunków bankowych P O wynika, że formacja zapłaciła jej blisko dziewięćset tysięcy złotych. Wśród partyjnych kontrahentów znajdziemy między innymi firmy zajmujące się komunikacją wizualną Square Pixel zarobiło trzysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset dwadzieścia trzy złotych, red, czy ochroną i przewozem V I P-ów V I P Force zainkasowało trzynaście tysięcy osiemset trzydzieści siedem złotych, red. Sondaże i ludzie. Platforma inwestuje też w swoich ludzi. Najwięcej zarabiają ci, którzy odpowiadają za finanse. Łukasz Pawełek, skarbnik partii i członek zarządu krajowego, może liczyć na przelewy sięgające jedenaście tysięcy złotych miesięcznie. Jednym z najlepiej zarabiających specjalistów ugrupowania jest główny ekonomista ekipy Borysa Budki, profesor Andrzej Rzońca, bo o nim mowa, pobierał pensję z funduszu eksperckiego. Najwyższy przelew, styczniowy, opiewa na kwotę dwadzieścia trzy tysiące pięćset dwadzieścia złotych. Łącznie w dwa tysiące dwudziestym rok zarobił sto trzynaście tysięcy czterysta złotych. Wśród ekspertów poznajdziemy także Jarosława Makowskiego, byłego szefa Instytutu Obywatelskiego i specjalistę od Kościoła dwadzieścia osiem tysięcy dziewięćset sześć złotych, red, czy Grażynę Kapelko, niegdyś rzecznik Agencji Nieruchomości Rolnych dwadzieścia dziewięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt złotych, red. Na stałej liście partyjnych płac, chociaż nie należy do ludzi opłacanych z funduszu eksperckiego, jest również Mariusz Kozak-Zagozda. Zrobiło się o nim głośno, kiedy w dwa tysiące dziewiętnastym rok okazało się, że jest on twórcą profilu Sok z Buraka na Facebooku.
Jak ustaliła Interia kropka p l, w dwa tysiące dwudziestym rok Mariusz Kozak-Zagozda regularnie otrzymywał przelewy od ugrupowania Borysa Budki. Zdarzało się, że jednego miesiąca pieniądze płynęły zarówno z konta, na które wpływa subwencja, jak i rachunku bieżącego. W ten sposób, w lipcu dwa tysiące dwudziestego rok, kiedy odbyła się druga tura wyborów prezydenckich, Kozak-Zagozda zainkasował w sumie ponad dziesięć przecinek pięć tysięcy złotych. Najniższy przelew z zeszłego roku opiewa na kwotę sto czterdzieści dziewięć złotych, najwyższy to osiem tysięcy czterdzieści osiem złotych. W dwa tysiące dwudziestym rok twórca Soku z Buraka zarobił dzięki P O sto cztery tysiące sześćset pięć złotych. Z dokumentów udostępnionych P K W nie wynika, za co konkretnie Kozak-Zagozda otrzymywał wynagrodzenie. O pracę twórcy Soku z Buraka dla P O zapytaliśmy Łukasza Pawełka. Nie udzielił jednak odpowiedzi interia kropka p l. Na liście wydatków Platformy ważne miejsce zajmują również sondaże. W kuluarach mówi się, że to one mają przeważający wpływ na decyzje podejmowane przez kierownictwo partii. Jedno jest pewne, P O na nich nie oszczędza. W dwa tysiące dwudziestym rok pracownia Kantar zarobiła blisko pół miliona czterysta czterdzieści siedem tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt pięć złotych, red. Z kolei Ibris zainkasował dwieście dziewięćdziesiąt sześć tysięcy czterysta osiemdziesiąt sześć złotych. Autor Jakub Szczepański.